Program Rolnik szuka żony 11 wystartował. Za nami emisja odcinka zerowego, w którym poznaliśmy rolników pragnących dostać się do 11 edycji Rolnik szuka żony. W składzie mamy Niemca oraz aż trzy rolniczki, co zdarza się po raz pierwszy w historii. Poznajcie rolników z Rolnik szuka żony 11. Rewolucja w Rolnik szuka żony 11 stało się. Program Rolnik szuka żony 11 zadebiutował na antenie TVP1. Tradycyjnie, w święta wielkanocne, poznaliśmy rolników i rolniczki, którzy pragną znaleźć swoją drugą połówkę przed kamerami. Tym razem mamy prawdziwą rewolucję, bowiem w składzie programu mamy aż trzy rolniczki, a także Niemca. Czy wszystkie panie dostaną się do regularnego składu show? Przekonamy się o tym już niebawem, wraz z premierą nowych odcinków we wrześniu na antenie TVP. O wydarzyło się w zerowym odcinku Rolnik szuka żony 11. W wielkanocnym odcinku specjalnym programu Rolnik szuka żony przedstawiono kandydatów do 11 edycji programu Rolników i rolniczki szukających swojej drugiej połowy. Pokazali swoje gospodarstwa, opowiedzieli, w jakiej dziedzinie rolnictwa się specjalizują i czym zajmują się na co dzień. Zdradzili też, kogo szukają w programie, jakie cechy powinna mieć osoba, która ma szansę skraść ich serca, a czego nie byliby w stanie zaakceptować u partnera. Każdy z nich poprosi o pisanie listów, o uwagę i szansę na szczęście, o czym jest Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony to program o prawdziwych ludziach, ich życiu i miłości rodzącej się w pięknych, wiejskich plenerach. W audycji biorą udział rolnicy i rolniczki, którym do szczęścia brakuje tylko jednego, ukochanej osoby oraz kobiety i mężczyźni, którzy pragną związać się z rolnikiem lub rolniczką. Wybrane osoby spędzają z rolnikiem lub rolniczką cały tydzień na gospodarstwie, poznając uroki wiejskiego życia i towarzysząc im w codziennych obowiązkach. Gdy wybrane przez rolników osoby są już w drodze, ekipa programu towarzyszy gospodarzom w przygotowaniach.
Goście docierają na miejsce, wita ich rolnik, prowadząca oraz często najbliższa rodzina bohatera. Wszyscy razem poznają dom i najbliższe otoczenie rolnika. Poznajcie wszystkich kandydatów do programu Rolnik szuka żony 11.